Wiele lat temu ludzie przemieszczali się pomiędzy kontynentami, przede wszystkim wykorzystując statki. Liniowce, które kursowały na przykład z Brest do Nowego Jorku lub z Liverpoolu do Nowego Jorku, przewoziły setki pasażerów. Dzisiaj w dobie lotnictwa, w dobie możliwości przemieszczania się z jednej części globu do drugiej bardzo szybko z wykorzystaniem samolotów, rola tego typu środków transportu zdecydowanie spadła. Ale w dalszym ciągu pozostaje transport, w zasadzie pozostają rejsy luksusowymi jachtami, luksusowymi statkami, które mają na celu zapewnić pasażerom odpowiedni komfort i jednocześnie odpowiednie doznania. Dzisiaj przedstawię Wam grę, która pozwoli Wam wcielić się w rolę armatorów, którzy organizować będą wycieczki po czterech dużych akwenach. Ten z graczy, który najlepiej sobie poradzi, zostanie na końcu zwycięzcą. Cześć, tu Michel Lewiatan Sorbet, a to jest kolejny materiał na kanale Wojennik T V. Dzisiaj jednakże materiał niewojenny, bo chciałbym przybliżyć Wam grę, która w przeważającej mierze posługiwać będzie się, pozwoli nam na posługiwanie się kartami. Będzie to gra, która wprawdzie posiada element marynistyczny, ale cywilny, bowiem jest to gra, w której będziemy organizować wycieczki morskie i rejsy. Tą grą jest Atlantic Star. Atlantic Star jest grą wydaną w dwa tysiące pierwszym roku przez Queen Games i stanowi remake wcześniejszego tytułu pochodzącego z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku pod tytułem Show Manager. Autorem tego tytułu jest Dirk Henn, znany między innymi z bardzo głośnego Shoguna. Atlantic Star jest grą przeznaczoną dla dwóch do sześciu graczy w wieku dziesięciu lat lub więcej, a czas pojedynczej partii wyniesie około sześćdziesiąt minut. Naszym zadaniem w trakcie rozgrywki będzie organizować rejsy, a więc pozyskiwać statki, które pozwolą nam następnie na realizację połączeń pomiędzy miastami, które znajdują się w obrębie czterech różnych akwenów: Morza Bałtyckiego, Morza Śródziemnego, Oceanu Atlantyckiego oraz Oceanu Spokojnego. W ramach tych czterech akwenów będziemy w związku z tym wynajmować statki, organizować wycieczki dla naszych pasażerów i tym samym także zarabiać pieniądze oraz inkasować punkty, bowiem na końcu gry zwycięzcą zostaje ten, kto ma najwięcej punktów.
Atlantic Star jest grą karcianą, bo korzystać będziemy z kart, próbując pozyskiwać je z wystawki, na której zawsze będą cztery dostępne karty o określonej cenie. Te karty będą wędrować do nas na rękę, a później z wykorzystaniem tego, co mamy na ręce, będziemy próbowali realizować konkretne rejsy. Nieco więcej o mechanice za moment, bo wtedy chciałbym pokazać Wam, jak wyglądają komponenty Atlantic Star i jak wyglądają podstawowe założenia mechaniczne. Gra, jak wcześniej wspomniałem, chodzi od dwóch do sześciu osób, choć grając w trzy, w cztery albo w pięć osób korzystać będziemy także z bota. Z bota, który jest absolutnie nieinwazyjny i po prostu będzie wystawiony na planszy punktującej, pokazując nam, jak wygląda pewien benchmark punktowy. Może być tak, że teoretycznie, że bot nawet wygra, ale w praktyce nigdy mi się to nie zdarzyło. Teraz czas na obejrzenie komponentów wchodzących w skład Atlantic Star, trochę o mechanizmach, a na końcu jak zwykle garść przemyśleń, mocne i słabsze strony tego tytułu. Zapraszam. Poniżej szybki rzut oka na Atlantic Star. Okładka, którą prezentowałem Wam w ramach unboxingu jakiś czas temu, którą widzieliście także odpalając ten materiał. W tym pudle zamknięte są wszystkie elementy, z jakich korzystać będziemy w trakcie gry. W trakcie rozgrywki wcielamy się w rolę armatorów i będziemy organizować wycieczki dla pasażerów po czterech dużych akwenach. Po Morzu Bałtyckim, po Morzu Śródziemnym, po Atlantyku i po Pacyfiku. To jest niemiecka wersja gry, w związku z tym niemieckie arkusze, ale mam także wydrukowane kolorowe angielskie wersje, które jak widzicie prezentują dokładnie te same akweny. Te cztery akweny rozróżniane są między sobą po pierwsze kolorem, po drugie długością, długością odcinków, które należy pokonać, aby zrealizować całą podróż. Jak widzicie, w przypadku Bałtyku mamy do czynienia z trzema odcinkami A, B, C. Później mamy w przypadku Morza Śródziemnego cztery odcinki, na Atlantyku pięć i wreszcie najdłuższy rejs to rejs na Pacyfiku, gdzie mamy sześć odcinków do pokonania. Celem rozgrywki jest zdobycie jak największej liczby punktów. Te punkty są zliczane tylko raz na zakończenie gry, a więc w momencie, gdy każdy z graczy wykonał już swoje cztery rejsy, a więc przeprowadził je i za nie zapunktował. I tu mamy sprytnie pomyślany mechanizm punktacji polegający na tym, że o ile w trakcie rozgrywki gracze będą punktować za konkretny rejs, czyli przykładowo mogą zrealizować rejs warty trzydzieści dwa punkty, to na końcu gry punkty, które są zliczane do końcowej klasyfikacji, to te, które widzimy na tej planszetce. To jest planszetka, na którą będziemy umie-, na którą będziemy kłaść, na której będziemy umiejscawiać żetony rejsów. Te żetony są w czterech różnych kolorach i one są przyporządkowane czterem pokazanym wcześniej akwenom.
Każdy z graczy na początku gry dostanie komplet takich żetonów z kominem swojego, swojego armatora. Są różne kominy na arkuszach. Każdy gracz dostaje jeden taki arkusz i cztery takie żetony z tym dokładnie symbolem, czyli jeden żółty, jeden zielony, jeden czerwony, jeden niebieski. To na tych żetonach gracze będą umiejscawiać, będą zapisywać wartość punktową danego rejsu. Wartość punktową, która w porównaniu do innych rejsów na tym samym akwenie umiejscowi ich żeton na tej konkretnej planszy. Na końcu gry jednakże to punkty obok miejsca, gdzie stoi nasza plakietka, będą do siebie sumowane i gracz z największą sumą tych właśnie punktów zwycięża rozgrywkę. Co istotne, na tej planszy, jak widzicie, mamy pięć kolumn, ale tylko cztery kolory akwenów. To znaczy, że w trakcie każdej partii jedna z kolumn pozostanie niewykorzystana. Te kolumny różnią się między sobą, bo kolumna lewa to ta, w której można zdobyć najwięcej punktów, ale jednocześnie różnice między miejscami są największe i ostatni gracz nie dostanie żadnego punktu. Te różnice zacierają się w miarę przesuwania w prawo i przykładowo w ostatniej kolumnie różnice między pierwszym a ostatnim miejscem to raptem dziesięć punktów. Początkowo te kolumny są puste, ale w momencie, gdy któryś z graczy zrealizuje swój pierwszy rejs, o tym za moment, to ma, może, ma możliwość wybrania, w której kolumnie chce umiejscowić swój, swoją plakietkę. Zapisuje wynik i umiejscawia tą plakietkę na dowolnej z kolumn, ale oczywiście na takiej, która nie jest już zajęta przez rejsy innego koloru. Z chwilą, gdy wybierze tą kolumnę, do końca gry wszyscy gracze muszą się w tej konkretnej kolumnie rozstawić z wykorzystaniem plakietek tego samego koloru. Jak wygląda tworzenie rejsu, jak wygląda organizacja rejsu? Atlantic Star napędzane jest kartami i w grze otrzymujemy karty, całą gigantyczną talię kart, na których to mamy okręty, statki, które mogą być wykorzystywane dla potrzeb tworzenia i obsługi rejsów. Mamy przepiękną oprawę graficzną, czyli mamy ilustrację danego statku, razem także z jego nazwą i mamy kolejne bardzo ważne informacje, którymi są kolor rejsu, do jakiego może być wykorzystana dana karta oraz wartość punktowa, którą taka karta może nam w tym rejsie dać. Przykładowo Sea Star jest statkiem, który możemy wykorzystać tylko dla potrzeb obsługi rejsu po Pacyfiku i tylko odcinka C, a więc tego konkretnego. Jednocześnie wykorzystanie tej karty w takim rejsie da nam aż dziewięć punktów. Są karty innego rodzaju, karty łączone, na przykład, na przykład Kron, Kronprinzessin Betty jest kartą, którą możemy wykorzystać zarówno w trakcie obsługi rejsu zielonego, jak i niebieskiego. W zależności od tego, do którego z nich wykorzystamy kartę, tyle będzie warta punktów.
Są karty, które pozwalają na przykład na wykorzystanie jej w formie dwóch odcinków, na dwóch odcinkach na rejsie czerwonym albo równie dobrze na rejsie zielonym. Mamy wreszcie także jokery i to jest statek Royal William, jedyna karta, która występuje w więcej niż jednym egzemplarzu w całej talii. Ta karta jest warta dokładnie jeden punkt, ale pozwala nam zastąpić do kartę dowolnego koloru w ramach konkretnego rejsu. Dlaczego jest to istotne? O tym powiem za moment. Ważnym elementem gry jest także wystawka, dodatkowa planszetka, na której mamy zawsze cztery odsłonięte karty statków, które to są w danym momencie dostępne dla gracza, dla gracza do kupna. I te karty albo są warte, są, mają, posiadają koszt zero mark, bo marki są walutą w tej grze i możemy taką kartę pozyskać za darmo, albo możemy pozyskać kartę płacąc odpowiednią liczbę Deutschmarków do banku, płacąc wartość wskazaną przy miejscu, gdzie mamy kartę. W momencie, gdy karta jest kupowana, wszystkie pozostałe są przemieszczane i na planszy pojawia się nowa karta stali, w ten sposób umożliwiając kolejnemu graczowi pozyskanie także jednej karty do swojej ręki. Tura gracza jest niezwykle prosta. Wpierw gracz ma możliwość skorzystania z pożyczki. W grze bowiem korzystać będziemy z pieniędzy, które potrzebne nam będą do kupowania kart. Każdy z graczy posiada pewien kapitał początkowy, ale te pieniądze będą się szybko kończyć. I w ramach pożyczki gracz ma możliwość skorzystania z któregoś ze swoich rejsów, które już umiejscowił na planszy, które już zrealizował, w celu odpisania pewnej wartości i pozyskania pieniędzy. Wygląda to w ten sposób, że przekreślamy wartość zrealizowanego przez nas rejsu, wpisujemy nową, nie niższą o więcej niż dziesięć od poprzedniej i pozyskujemy różnicę w markach, którą możemy wziąć na rękę. Czyli przykładowo, jeśli chcielibyśmy, jeśli tutaj w tym konkretnym przypadku gracz miał rejs warty piętnaście, zmienił tą wartość na siedem, co znaczy, że mógł pozyskać osiem tysięcy marek do swojego kapitału. Ale jednocześnie to spowodowało, że ta plakietka, która pierwotnie na przykład była warta piętnaście, po zmianie spadła w rankingu aż do poziomu siedmiu, czyli pomiędzy szóstką a ósemką. Więc jest to sposób na zarabianie pieniędzy, ale wiąże się także z tym, że możemy tracić pozycję na planszetce, która, przypomnę, na końcu gry determinuje, kto zwycięża w grze. Nie można jednocześnie brać pożyczki z kompletnej kolumny, czyli w momencie, gdy wszystkie planszetki danego koloru już znalazły się na planszy, nie można z danej planszetki brać pożyczki. Drugą czynnością jest wykonanie akcji w ramach naszej tury i tu akcje ponownie są bardzo proste, bowiem możemy albo wziąć kartę z wystawki na rękę, płacąc odpowiednią wartość w zależności od miejsca, z którego pozyskujemy tą kartę, albo możemy zrealizować rejs. Jak wygląda realizacja rejsu? Otóż każdy z graczy będzie miał pewną liczbę kart na ręku, które to pozyska w trakcie wcześniejszych tur, korzystając z akcji poboru kart z planszetki. W momencie, gdy zbierze karty pozwalające na obsłużenie danego połączenia, przykładowo gdybym miał na ręku te trzy karty, to miałbym możliwość obsłużenia połączenia na Morzu Bałtyckim. Na Morzu Bałtyckim, które, przypomnę, wymaga trzech połączeń A B C i mógłbym wykonać takie połączenie, obstawiając te połączenia liniowcem Bawaria A, następnie liniowcem Neptun i wreszcie Hermesem, co sprawiłoby, że miałbym połączenie A B C. Nie mogę wykorzystać jednej karty dla obsługi dwóch połączeń A B, muszę w tym przypadku dokonać wyboru. Więc przykładowo, gdybym obsłużył to połączenie właśnie w taki sposób, to łącznie zarobiłbym trzy, sześć, dziewięć, bo sumuję wartość kart, dziewięć punktów. Jeśli połączenia zostały obsłużone kartami odpowiedniego koloru, to dodatkowo dostaję też bonus w postaci danego bonusu za dany akwen, czyli dziewięć plus trzy, dwanaście punktów, łącznie byłaby to wartość mojego rejsu. Tą wartość wpisałbym na swoją plakietkę, a później umiejscowiłbym tą plakietkę w odpowiednim miejscu w danej kolumnie, w zależności od tego, jak sobie poradziłem w stosunku do swoich rywali. Czasami może być tak, że nie mamy na ręku kart właściwego koloru, bo ich nie zebraliśmy, a musimy dany rejs zrealizować. Przykładowo mógłbym ponownie zrobić rejs żółty z wykorzystaniem tych kart. Brakuje mi niestety żółtej karty A. I tu dwie opcje. Albo dorzucam cokolwiek. Ta karta będzie warta niestety zero. Mój rejs będzie, będzie warty sześć punktów. Bonusu nie dostanę, bo nie wykorzystałem kart odpowiadających kolorem wszystkim połączeniom. Albo mogę ewentualnie, jeśli akurat posiadam na ręku, wykorzystać Jokera. Royal William. Royal William da mi tylko jeden punkt, czyli łącznie będzie to rejs warty sześć, siedem punktów, ale Joker jest uważany jak spełnienie wymogu kolorystycznego, więc dostałbym także bonus, czyli taki rejs byłby warty dziesięć. To jest cała siła Jokerów, zwłaszcza w przypadku dłuższych rejsów. Po wykonaniu takiego rejsu odnotowuję punkty na plakietce, umiejscawiam plakietkę i wywalam karty na stos kart odrzuconych. Co ogromnie istotne, po wykonaniu rejsu, więc po zagraniu kart z ręki, nie mogę mieć na ręku więcej niż dwóch kart. Czyli jeśli na przykład chciałbym zrealizować rejs żółty, a mam na ręku sześć kart, to już jest to niemożliwe. Nie mogę, bo po zagraniu trzech kart tworzących rejs zostałyby mi trzy karty. To jest zabronione. W takiej sytuacji musiałbym realizować któryś z dłuższych rejsów, czyli któryś z tych, które wymagają większej liczby kart.
W praktyce oznacza to, że maksimum kart na ręku, jakie można w danym momencie posiadać, to osiem, pod warunkiem, że nie zrealizowaliśmy jeszcze niebieskiego rejsu, bo po zagraniu sześciu kart tworzących rejs niebieski zostanie nam maks, czyli dwie karty na ręku. Rejs oczywiście można realizować tylko raz w trakcie trwania całej gry, potem trzeba skoncentrować się na innych rejsach. Istnieje jeszcze jeden mechanizm pozwalający na wymianę kart na podstawce, bo jeżeli karty, które są w danym momencie do wyboru, zupełnie nam nie pasują, to możemy zamiast dobierać którąkolwiek z nich, zapłacić dwa tysiące marek, żeby wszystkie karty zrzucić z wystawki i dołożyć cztery nowe. Być może dzięki temu uzyskując dostęp do którejś, która nas interesuje i której w danym momencie potrzebujemy, ażeby móc później zrealizować najbardziej cenny rejs. Po wykonaniu naszej czynności, czyli albo po odebraniu karty, albo po zrealizowaniu rejsu, kolejka przechodzi na przeciwnika, dalej na kolejnego gracza i gramy w ten sposób do momentu, aż każdy z graczy zejdzie ze swoich wszystkich kart, ze swoich wszystkich, ze swoich wszystkich planszetek rejsów, czyli do momentu, gdy każdy z graczy wykona komplet czterech rejsów. Wtedy przenosimy się z powrotem do arkusza punktacji, zliczamy punkty danego gracza w zależności od tego, przy której, przy którym polu znalazły się jego planszetki. Przypomnę, planszetki z kominem danego gracza. To łącznie daje wynik gracza. Na końcu to gracz, który zebrał najwięcej punktów, zostaje zwycięzcą. W praktyce to tyle, jeśli chodzi o zasady rozgrywki, podstawowe mechanizmy i to, jak wyglądają komponenty Atlantic Star. Teraz czas na ostatnią część tego filmu, czyli na podsumowanie. Chciałbym opowiedzieć Wam o swoich wrażeniach z rozgrywek, powiedzieć o tym, co uważam za mocne, a co za słabsze strony tego wiekowego tytułu. Atlantic Star jest jedną z najstarszych gier, jakie posiadam w swojej kolekcji gier planszowych w momencie, gdy wróciłem do planszowego hobby. To nie jest tak, że tą grę kupiłem bezpośrednio w dwa tysiące pierwszym roku, bo kupiłem ją w okolicach dwa tysiące ósmego dwa tysiące dziewiątego roku, ale jest to jedna z pierwszych gier, które kupiłem po powrocie do planszówkowego hobby. I tą grę w dalszym ciągu posiadam w swojej kolekcji, w dalszym ciągu czasami w nią grywam, co chyba jest najlepszą rekomendacją tego, że lubię ten tytuł i uważam, że jest sensowną grą. Ale może po kolei. Najpierw o tym, co uważam za mocne strony Atlantic Star, więc co mi się w tej grze podoba. Po pierwsze, oprawa graficzna oraz jakość komponentów, które dostajemy w tej grze. To, co mnie na początku w ogóle zainteresowało w Atlantic Star, to był fakt, że była to gra z ewidentnym klimatem marinistycznym.
Jeśli śledzicie ten kanał, to wiecie, że uwielbiam gry z klimatem marynistycznym, uwielbiam gry, w którym mamy statki, okręty, gdzie możemy budować okręty, gdzie możemy je przemieszczać. To jest coś, co lubię, to jest mój klimat. I Atlantic Star przykuło moją uwagę fantastycznymi ilustracjami statków. To jest coś, co od początku mi się w Atlantic Star podobało i choćby dla tego konkretnego elementu uważam, że warto z tą grą moment poobcować. I kiedy tą grę otrzymałem, to faktycznie bardzo, bardzo spodobała mi się kreska, bardzo spodobał mi się fakt, że wszystkie okręty, wszystkie statki, które znajdziemy w tej grze, są nazwane, mają swoją własną nazwę, wyglądają rewelacyjnie, odróżniają się od siebie i grając w tą grę, mimo że jest to klasyczna gra o zarządzaniu zasobami, o pozyskiwaniu kart, o budowaniu pewnych sekwencji, to mimo wszystko odczuwam tutaj klimat, klimat morski, klimat budowania siatki połączeń, klimat organizacji rejsu. Wydaje mi się, że to w dużej mierze kwestia preferencji, w dużej mierze kwestia pewnej estetyki, czegoś, co przemawia do nas indywidualnie, ale mnie się to po prostu bardzo podoba. Druga sprawa jest taka, że elementy, które dostajemy w tej grze, są po prostu bardzo funkcjonalne. Karty są dobrej jakości i po dwudziestu latach od wydania nie mam żadnych zastrzeżeń do ich, do ich faktury, do tego, w jaki sposób się zużywają. Mój egzemplarz był wykorzystywany wielokrotnie, ale nie nosi śladów aż tak dużego używania. Może poza pudełkiem, które lekko się starło, ale same karty, pomimo wielokrotnego używania, tasowania, w dalszym ciągu są świetnej jakości, nic nie mam im do zarzucenia. Inne elementy, a więc planszetka, a więc instrukcja, to wszystko trzyma poziom. Być może można byłoby lekko przyczepić się do samej planszetki punktacji, która jest po prostu byle jaka. To jest plansza, na której mamy pola, gdzie umiejscawiamy później znaczniki i jakieś tam gwiazdki pokazujące na to, jak wygląda punktacja. Ale poza tym nic klimatycznego, nic, co pozwoliłoby nam zawiesić na niej oko. To faktycznie mogło być zrobione lekko lepiej, mogło jeszcze mocniej podnosić klimat, sprawić, że komponenty byłyby jeszcze mocniej podrasowane. Pominąwszy ten fakt, uważam jednakże, że komponenty, jakość tego, co dostajemy w pudełku z Atlantic Star, absolutnie trzyma poziom, nawet po dwudziestu latach od wydania. To, co mi się bardzo podoba w Atlantic Star, to są proste zasady, bo Atlantic Star jest grą prostą w swoich założeniach, jest grą, którą prosto wyjaśnić, którą prosto także zagrać, którą prosto przygotować. Tu nie ma absolutnie żadnego przekombinowania, nie ma zasad specyficznych, które wymagałyby pamiętania konkretnych wyjątków. Owszem, jest kilka zasad, o których trzeba pamiętać, na przykład takich, które mówią, że jeśli bierzemy pożyczkę, to nie więcej od dziesięciu tysięcy. Jeśli bierzemy pożyczkę i spadamy do wartości punktowej takiej, jak ktoś już miał, to spadamy za niego. To są bardzo drobne niuanse, które rzeczywiście się w instrukcji i zasadach pojawiają, ale nie jest ciężko ani ich spamiętać, ani ich tym bardziej znaleźć. Nie ma też wątpliwości interpretacyjnych, bo wszystko, co mogłoby stanowić wątpliwość, jest w instrukcji wyjaśnione.
Jednocześnie jednak Atlantic Star jest grą, w której sporo będzie kombinowania. I to mi się w tej grze bardzo podoba. Generalnie lubię gry, w których mamy prosty szkielet mechaniczny, a więc opis akcji, dostępnych możliwości, ale później gra poprzez swoje elementy, poprzez swoje założenia serwuje nam pewien zestaw decyzji do podjęcia, które sprawiają, że gra nie staje się oczywista. I Atlantic Star do oczywistych gier wcale nie należy. Jest kilka fajnych patentów mechanicznych, które sprawiają, że będziemy główkować, że to nie będzie bezmyślne pozyskiwanie pierwszej lepszej karty z wierzchu. Musimy uważnie decydować o tym, jakie karty dobieramy na rękę, bo po pierwsze mamy obwarowanie mówiące o tym, że po wykonaniu rejsu, a więc po wyłożeniu kart tworzących połączenia, nie możemy mieć więcej od dwóch kart na ręku. To sprawia, że nie możemy na przykład dobierać sześciu, siedmiu kart i potem zrealizować połączenia żółtego. To już jest niemożliwe, bo zostaniemy z większą liczbą kart. Czyli dobierając karty musimy od razu planować, które potencjalnie rejsy jesteśmy w stanie stworzyć, jesteśmy w stanie zrobić. I decyzja o tym, czy bierzemy bardzo cenną kartę, która jest wystawiona w tym momencie i dostępna tanio, czy może ją odpuszczamy, bo mamy przekonanie, że ta karta nam nie jest w danym momencie potrzebna, to są ważne, to są ciekawe decyzje. Inną kwestią jest to, czy tą kartę zostawimy rywalom, rywalom, czy może chcemy wymienić karty po to, żeby tą kartę zrzucić z plateau, wiedząc, że przeciwnik akurat poluje na kartę żółtą wartą dziewięć punktów. Więc mamy sporo tego typu mini decyzji, podobnie jak czy przeinwestowywać kupując drogie karty, w którym momencie brać pożyczkę, z którego rejsu brać pożyczkę, w którym momencie brać pożyczkę, czy przypadkiem zaraz nie zostaniemy zamknięci i z danego akwenu już pożyczki nie weźmiemy. To wszystko są mini decyzje, które sprawiają, że Atlantic Star jest grą wciągającą, jest grą ciekawą i jest grą, przy której będzie sporo myślenia. I to moim zdaniem są mocne strony tego tytułu, które jednocześnie stanowią o tym, że gra posiada spory potencjał do siadania do niej po raz kolejny. To nie jest gra powtarzalna, bo mimo że oczywiście korzystamy z tej samej mechaniki, z tych samych komponentów, to jednak każda rozgrywka będzie rządzić się swoimi prawami. Grając więcej osób, trzeba bacznie obserwować to, jakie karty akurat w danym momencie biorą przeciwnicy, bo jeśli na przykład dwie osoby bezpośrednio przed nami zbierają karty zielone lub niebieskie, to z naszej perspektywy bardzo ciężko będzie dogrzebać się bez mocnego inwestowania w karty tych kolorów, bo zapewne najcenniejsze już zostaną przez przeciwników przed nami dobrane, więc może w tym przypadku lepiej brać żółte, których powinno być więcej. To są tego typu mini decyzje, to są tego typu mini dylematy sprawiające, że Atlantic Star jest grą, przy której będzie naprawdę multum myślenia.
Jednocześnie, co warto też powiedzieć, gra nieźle się skaluje. Jest to jedna z nielicznych gier chodzących aż do sześciu osób. Sporo jest gier chodzących na dwie, na trzy, na cztery osoby, na pięć już trochę mniej, na sześć jeszcze mniej, a gier z przystępnym czasem rozgrywki, które nie są party game, które chodzą do sześciu osób, jest naprawdę niewiele. Atlantic Star jest jedną z nich. I nawet w gronie sześciu osób spokojnie zagramy w godzinę, w godzinę dwadzieścia. Nie powinno być problemu z rozegraniem całej partii. Co w związku z tym uważam za nieco słabsze elementy Atlantic Star, bo mimo wszystko uważam, że jest to gra, w przypadku której przede wszystkim jeden element może nam nieco popsuć zabawę. Tym elementem jest niestety losowość. Bo w Atlantic Star, owszem, do pewnego stopnia jesteśmy w stanie kontrolować to, jakie karty dobieramy, jak, w jakiej cenie te karty dobieramy, to my decydujemy, który akwen w danym momencie chcemy realizować, ale mimo wszystko czasami losowy układ kart będzie sprawiać, że ktoś będzie miał prościej, a ktoś inny będzie miał ciężej. Może być tak, że nasz przeciwnik potrzebuje jednej, jedynej karty z konkretną literą i danego koloru i fartownie ją dobierze, bo wymieni wystawkę za dwa tysiące i akurat trafi mu się nawet za darmo karta, której potrzebował. Kto inny w podobnej sytuacji może na przykład wymienić wystawkę trzy, cztery razy i nie trafić żadnej karty, która mu pasuje. Są to sytuacje występujące w grze, z którymi wielokrotnie miałem do czynienia i niestety czasami jest tak, że na końcu to ten, kto miał trochę więcej szczęścia, okazuje się być zwycięzcą, bo zrealizował rejs na tyle cenny, że prześcignął rywali, inkasując największą liczbę punktów. W związku z tym w Atlantic Star trzeba brać poprawkę na to, że mimo ograniczonego wpływu, pewnej dozy wpływu na to, co dobieramy, co zrzucamy, żeby przeciwnicy nie mogli wzięli, nie mogli wziąć, gdzie wystawiamy nasze żetony punktacji, kiedy bierzemy pożyczkę, to jednak losowy dobór kart, losowy rozkład kart może wpływać na końcowy wynik partii. Czy często zdarzać się będzie, że tylko losowy dobór kart będzie na to wpływać? Nie, bo jest, tak jak wcześniej wspomniałem, sporo elementów, które mimo wszystko wymuszają na graczu konieczność podejmowania świadomych i dających mu pewne przewagi decyzji. Ale czasami losowy rozkład kart pomoże mu lub mocno przeszkodzi w tym, aby podejmowane przez niego decyzje zmaksymalizowały jego wynik. Jeżeli miałbym szukać słabszych stron Atlantic Star, to będzie to jedyna, jaką wymienię, bo pozostałe elementy, a więc próg wejścia, skalowalność, regrywalność, jakość komponentów, decyzyjność, nawet klimat są tymi, które oceniam pozytywnie i uważam, że są naprawdę mocnymi stronami tego tytułu.
Słabszy jest właśnie ten element mechaniczny, który powoduje momentami nawet frustrację, bo mając poczucie, że podejmowało się decyzje z punktu widzenia mechanicznego optymalne, gra czasami za to nie nagradza, a wręcz karze. I odwrotnie, czasami mamy po prostu farta, możemy się szeroko uśmiechnąć i powiedzieć, ha, właśnie tej karty potrzebowałem i ją mam. Co nie zmienia faktu, że gra jest naprawdę sympatyczna, bo to jest gra z kategorii gier rodzinnych, raczej lżejszych, do których można także usiąść wtedy, gdy potrzebujemy tytułu nie będącego party game, a przeznaczonego nawet do sześciu graczy. Wtedy Atlantic Star jest moim zdaniem świetnym wyborem. Gra nieco zapomniana, gra, o której mało się mówi, gra, której recenzji w zasadzie w Polsce chyba nie ma i ta będzie pierwszą. Cieszę się, że powstała, bo Atlantic Star jest grą, którą mam w swojej kolekcji od wielu lat i przy której od czasu do czasu w dalszym ciągu dobrze się bawię. Jeśli macie możliwość zdobycia egzemplarza, szczerze Wam polecam. Jeśli pasuje Wam marinistyczny klimat albo właśnie szukacie gry, która chodzić będzie w gronie do sześciu osób i nie trwa trzech godzin lub nie jest grą imprezową, to Atlantic Star może spełnić Wasze oczekiwania. To była recenzja gry Atlantic Star wydanej przez Queen Games. Dziękuję Wam serdecznie za obejrzenie tego filmu. Zapraszam także do innych materiałów na Wojennik T V oraz do tego, co prezentujemy na Facebooku oraz na Instagramie. Życzę Wam wyśmienitego dnia i do zobaczenia następnym razem.